Siema, jestem Pakil, to jest kolejny odcinek z aktualizacji Krwawa Forsa. W tym odcinku zrobimy sobie brudna forsa, brudna robota.
You spend enough time in this game, friend, you come to understand that crime is predictable. Let me give you an example. Bunch of gutter trash do a job, find themselves sitting on some stacks of cash, and worryingly for them, capitale. Well, they got but one choice. Go to ground, camp out somewhere remote, see who finds them first. The law or Signor Martelli. Well, you about to answer that question for 'em. I bet they wish it had been the law.
Dobra, mamy udać się do obozu, no to jedziemy. Ło, aligatory jeszcze tu są. Dobra, Carcano i jedziemy z koksem. Skąd on się tam wziął, chłop? Dobra, to wszyscy czy nie? Jeszcze jakiś gościu tu jest. Dobra, już nieważne. Ugrabiamy. O, hajs leci. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale no, zobaczymy. Czy było warto? Nie było warto. Dobra, trzeba przeszukać obóz. Tutaj nic nie ma. O, skrzynia. A w tej skrzyni nic. O, coś tam jest, dobra. Dobra, mamy kosztowności. Koniu, gdzie jesteś? Oczywiście nas gonią, ale my się tym nie przejmujemy. No i w sumie jak ta misja się na tym skończy, to chyba to jest najkrótsza misja, jaka jest w dodatku. Tak mi się wydaje. Halo? <laughs> Okej, teraz mogę upuścić kosztowności. Dobra, ta misja była ekspresowa, chyba najgorsza na razie z tych wszystkich. Więc to byłoby na tyle. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.